Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny, bo czasem piszecie mi o tym, że chcielibyście zobaczyć więcej Australii i mniej mojego gadania. Także dzisiaj będzie dużo Australii i prawie zero gadania. Ja muszę trochę odpocząć, także zabiorę was na wycieczkę do Jervis Bay. Jest to zatoka, w której pływają delfiny, są bardzo duże płaszczki oraz mają najbardziej jasny piasek na świecie. Co prawda plaża Whitsundays mówi, że to oni mają najbardziej jasny piasek na świecie. Natomiast ludzie, którzy byli w obu tych plażach, mówią, że piasek jak piasek wygląda bardzo podobnie, w obu przypadkach jest bardzo jasny. Także ruszajmy. Naszą wycieczkę zacznijmy od Parku Narodowego. No i zgadnijcie, kto musiał zobaczyć węża. Oczywiście osoba, która najbardziej się ich boi. I szedłem ścieżką, odwróciłem się i gdzieś 2 metry ode mnie był Red Belly Snake. Jest to bardzo jadowity wąż, ale też taki wąż, który jest nieśmiały i stroni od ludzi. Natomiast ponieważ szedłem dosyć szybko, to nie miał czasu uciec, więc on zamarł w bezruchu. Dopiero jak stanąłem gdzieś tak kawałek za nim, w ogóle się nie ruszałem, to stwierdził, dobra, teraz jest bezpiecznie, mogę się schować i uciekł pod krzaki. Ale serce zaczęło mocniej bić. Zapomniałem dodać, że jak pod tym filmem będzie 47 miliardów łapek w górę, to wracam tam i łapię tego węża za ogon. Kolejny przystanek na naszej trasie to Cave Beach.
Pamiętacie, jak mówiłem, że jeżeli cokolwiek jest niebezpiecznego w Australii, to jest o tym znak? Tutaj jest ścieżka i ona się kończy tym murkiem, ale musieli postawić znak, że to jest koniec ścieżki, żeby nie próbować przechodzić na drugą stronę, bo można spaść do oceanu, jakby to nie było oczywiste. To tak odnośnie tego odcinka o tym, co was zabije w Australii, to tutaj w Jervis Bay mamy meduzy, węże i rekiny. Ale jeżeli szukamy jeszcze więcej emocji, to możemy pojechać na plaże, które znajdują się w północno-wschodnim Jervis Bay. I aby tam dojechać, musimy przejechać przez teren, gdzie wojskowi detonują niewybuchy i niewypały. Dodatkowo marynarka wojenna regularnie ćwiczy sobie celność i strzela w te rejony. Także bardzo fajne miejsce. Mam nadzieję, że chociaż troszkę udało wam się ze mną odpocząć, bo już za tydzień wracamy do ciężkich tematów, znowu będziemy rozmawiali o hajsie. Mam w planach nagrać dwa odcinki. Pierwszy będzie o tym, jak negocjować podwyżkę, a drugi będzie o tym, jak negocjować warunki finansowe, jeżeli zmieniacie robotę. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!